Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na naszej kolejnej lekcji. Ciekawa jestem, czy nastrój świąteczny już Wam się udzielił. Czy w Waszych domach trwają jeszcze ostatnie przygotowania do Wigilii i do świąt? Na pewno tak. Dopóki jeszcze nie możemy zasiąść do wigilijnego stołu, dopóki jeszcze pierwsza gwiazdka nie pojawiła się na niebie, my musimy wykonać pewne zadania. Zapraszam Was do podręcznika. Otwórzcie sobie na stronie dziewięćdziesiątej i dziewięćdziesiątej pierwszej i spójrzcie, jaki temat dzisiaj przed nami. Temat świąteczny, ale też nie do końca, ponieważ to, o czym będziemy rozmawiać dzisiaj, będzie dotyczyło właściwie zachowania przez cały rok. Dobre wychowanie. Dobre wychowanie jest w cenie, moi drodzy. To bardzo ważne, ponieważ dzieci są wizytówką swoich rodziców i to, jak się zachowują, świadczy o tym, jak zostały wychowane. To bardzo ważne, żeby wasi rodzice mogli być z was dumni. Jeżeli jesteście gotowi, zaczynamy. Jakie dobre rady dzisiaj się pojawią na naszej lekcji? Rozpocznijmy od pierwszego tekstu. Tekst w kolorze czarno-zielonym, czyli zdecydowanie łatwiejszy. Zapraszam Was do wspólnego czytania. Jest on podzielony, tak jak powiedzieliśmy, kolorami na sylaby i dzięki temu na pewno z łatwością poradzimy sobie z jego przeczytaniem. Chcecie zrobić pauzę? Proszę bardzo. Jeżeli chcecie czytać razem ze mną, to serdecznie zapraszam. Zaczynamy. Gdy przychodzą goście, czasem się ich wstydzimy. Pamiętaj jednak, że mogli się za tobą stęsknić. Postaraj się z nimi przywitać. Jeśli uciekniesz, możesz im sprawić przykrość. Wydaje mi się, że taka sytuacja zdarza się dosyć często, szczególnie jeżeli sprawa dotyczy młodszych dzieci. Młodsze dzieci często wstydzą się gości, gdy zobaczą, że ktoś przychodzi, albo chowają się za dorosłymi, za ich plecami, albo uciekają gdzieś do innego pomieszczenia i w ogóle nie chcą z gośćmi się przywitać. Kochani, wy jesteście już nieco starsi, więc myślę, że was ten problem nie dotyczy, ale jeżeli czasami zdarza się, tak tylko troszkę, że wstydzicie się i uciekacie i nie chcecie się przywitać, to spróbujcie ten problem w sobie zwalczyć. Spróbujcie, postarajcie się. Goście przychodzą po to, żeby się z tobą przywitać, żeby z tobą porozmawiać, po prostu z tobą pobyć. Dlatego warto się z gośćmi przywitać, zaprosić ich do wspólnego biesiadowania teraz w okresie Świąt Bożego Narodzenia, a w ciągu całego roku zaprosić ich do wspólnego stołu, do wspólnych rozmów, a być może nawet wspólnych zabaw.
Zapraszam do kolejnego tekstu. Jeżeli jesteście gotowi, czytajcie razem ze mną. Składanie życzeń jest trudne. Nie zawsze wiemy, czego życzyć. Pomyśl, o czym mogą marzyć domownicy i twoi goście. No właśnie, kochani, warto przemyśleć, ponieważ życzenia, podobnie jak i prezenty, powinny być w miarę trafione. To znaczy, wiadomo, jeżeli składamy życzenia, powinniśmy dobrze przemyśleć, czego życzymy następnej osobie, z którą, z którą sobie składamy życzenia, czego będziemy jej życzyć. Czy będziemy życzyć zdrowia? Myślę, że tak, ponieważ zdrowie jest najważniejszym skarbem, najważniejszym darem i każdy z nas tego zdrowia potrzebuje. Dlatego na pewno będziemy sobie życzyć zdrowia. Na pewno to, czego potrzebujemy, to wielkie szczęście. Szczęście też nam jest potrzebne każdego dnia, wobec tego będziemy i szczęścia sobie życzyć. A jeżeli na przykład nie potrafisz, nie umiesz składać życzeń, to wystarczy, że powiesz wszystkiego najlepszego. A do życzeń można dołożyć na przykład takie miłe słowa: bardzo cię kocham, jesteś dla mnie najważniejsza czy najważniejszy. To takie piękne słowa, które powinni wasi bliscy słyszeć nie tylko przy okazji Wigilii, ale przez cały rok. To są słowa bardzo miłe, które sprawiają, ja wam nieraz mówię, że ludzkie serca się otwierają i na pewno nasze serca i dusza się cieszy. Kochani, przejdźmy dalej. Kolejny tekst, który będziemy czytać, to tekst już troszeczkę trudniejszy dla dzieci, które lepiej sobie radzą z czytaniem, ale jak zawsze zachęcam wszystkich do wspólnego czytania. Przy świątecznym stole zwykle jest bardzo uroczyście. Wtedy trudniej zachowywać się grzecznie. Co możesz zrobić, żeby zachowywać się tak uroczyście jak dorośli? No właśnie, jest tutaj bardzo ważne pytanie. Kochani, ja wiem i zdaję sobie z tego dokładnie sprawę, że gdy siedzimy przy stole wigilijnym, a gdzieś tam pod choinką być może jakieś prezenty się pojawią, albo mnóstwo innych atrakcji, nawet niekoniecznie prezenty, ale coś mamy w planie, że będzie fajnie, że będzie sympatycznie. Trudno nam usiedzieć przy stole. Zdaję sobie z tego sprawę i z tego sprawę zdają sobie wszyscy dorośli. Niemniej jednak my dorośli staramy się szanować was i wasze potrzeby, dziecięce potrzeby, staramy się je zaspokajać, więc chciałabym, żebyście i wy troszeczkę o nas dorosłych pomyśleli.
W czasie wigilijnej wieczerzy jest taka okazja, czasami bardzo rzadko zdarzająca się, kiedy my dorośli zasiadamy wspólnie do stołu z bliskimi. Czasami zdarza się, że są to bliscy, którzy mieszkają gdzieś daleko, przyjeżdżają z dalekich stron, żeby zasiąść z nami do Wigilii. Pozwólcie nam też cieszyć się tym dniem. Pozwólcie nam razem biesiadować, świętować, rozmawiać, śpiewać kolędy. Spróbujcie, żeby ten czas był miły i nie żeby był takim czasem, kiedy biegamy, gonimy, ponaglamy wszystkich i tylko dorośli słyszą szybciej, szybciej, bo trzeba coś tam jeszcze zrobić. Spróbujmy ten czas zwolnić, chociaż wiadomo, że jest to niemożliwe, ale spróbujmy, żeby płynął nieco wolniej. Nie poganiajmy dorosłych. Pozwólmy im spokojnie zjeść kolację, pozwólmy spokojnie ze sobą porozmawiać, trochę się pośmiać, trochę być może powspominać, bo stół wigilijny to też taki stół, kiedy wspominamy tych, którzy już do tego stołu z nami nie zasiądą. Tych naszych bliskich, który, których już nie ma. Pozwólmy, żebyśmy mogli choć na moment powspominać tych ludzi, bo oni żyją w naszych sercach i na pewno bardzo za nimi tęsknimy. Nie burzmy tego spokoju, pozwólmy, żeby dorośli i wy, żebyście mogli też w tym uczestniczyć, żebyśmy mogli wspominać i cieszyć się i tak naprawdę pięknie celebrować Wigilię, a później już święta Bożego Narodzenia. Taka moja wielka prośba do was, a wierzę, że jesteście mądrymi dziećmi i na pewno tej mojej prośby tutaj będziecie jej przychylni i wysłuchacie ją. I kolejny tekst. Czasem oczekujemy innych prezentów niż dostaniemy. Pamiętaj jednak, że ktoś chciał ci zrobić przyjemność i nie zapominaj o podziękowaniu. Kochani, to kolejna sprawa niezwykle ważna. Rozmawialiśmy już o tym na poprzedniej chyba lekcji. Mówiliśmy o tym, że obdarowywanie prezentami jest świetne i dostawanie prezentów jest świetne, ale nikt, właściwie może nie nikt, ale rzadko kiedy myślimy o tym, jak te prezenty przyjmować. My dając prezent komuś, sami czujemy tako, taki niepokój, takie napięcie. Czujemy i zastanawiamy się, czy osoba, która prezent od nas dostanie, będzie zadowolona. Obserwujemy ją wtedy bacznie, patrzymy na jej buzię, czy się uśmiecha, czy oczy jej rozbłysły, czy widać zadowolenie, szczęście. A jeżeli pojawiłby się jakiś grymas, to my już takie mamy ukłucie w sobie czujemy i zastanawiamy się, o nie, a może ten prezent nietrafiony, może się nie podoba.
Weźcie pod uwagę, że osoba, która tobie daje prezent, dokładnie to samo czuje i myśli dokładnie to samo. Więc jeżeli prezent dostaniesz, nawet najmniejszy, powtórzę to i będę powtarzała wam to do znudzenia, nawet jeżeli tych prezentów dostajesz powtarzających się kilka. Kochani, spróbujmy, spróbujmy nie okazywać niezadowolenia, zniechęcenia. Powiedzmy, dziękuję, jaki piękny prezent. Nawet jeżeli osoba, która ten prezent ci daje, powie, ojejku, ty już taki prezent masz, co ja narobiłam, czy co ja narobiłem? Powiedz, nie szkodzi, ja będę się cieszyć z kolejnego takiego prezentu, ponieważ on mi jest potrzebny, on mi się bardzo podoba. Jestem bardzo szczęśliwa czy szczęśliwy z tego prezentu. Nie uwierzycie, ile radości odczuje wtedy osoba, która ten prezent ci dała i jaką poczuje ulgę, że mimo tego, że dostałeś czy dostałaś podwójny prezent, to i tak się z niego cieszysz. Także, moi drodzy, to jest naprawdę piękne, żeby święta, ten czas radości, żeby nic nie było w stanie go zakłócić. A już na pewno nie nasze grymasy, nasze niezadowolone minki. Musi być radość, musi być szczęście. Tylko wtedy możemy powiedzieć, że święta są też w naszym sercu. I to jest bardzo ważne. I ja wierzę z całego serca, że wasze święta właśnie takie będą. Kochani, podsumowując, co świadczy o dobrym wychowaniu dziecka? Gdybyśmy mieli zebrać, popatrzcie, mamy cztery ilustracje, mamy cztery teksty. Gdybyśmy mieli zebrać, co świadczy o dobrym wychowaniu, to powiedzielibyśmy tak. O dobrym wychowaniu dziecka świadczy sposób, w jaki wita gości. Czy wita się pięknie, ale nie tak, że robi hałas i robi zamieszanie dookoła gości, biega, krzyczy, hałasuje, tylko pięknie się wita i zaprasza gości dalej do pokoju, do stołu, żeby ich ugościć. To jest piękne zachowanie, które świadczy o dobrym wychowaniu dziecka. Drugi, drugi, druga zasada, drugi sposób taki, który decyduje o tym, że dziecko jest dobrze wychowane, to umiejętność składania życzeń. Nie wstydzimy się, patrzymy na osobę, której składamy życzenia i jeżeli, tak jak powiedziałam, nie potrafimy tego robić, wystarczy, że powiemy: życzę ci wszystkiego najlepszego, czy życzę ci ciociu, czy babciu, czy mamo, tato, życzę wszystkiego najlepszego. Jeżeli nie potrafimy tych życzeń ułożyć inaczej, to wystarczy tak, bo wszystko co najlepsze to i zdrowie, i szczęście, i powodzenie, i wszystko się w życiu układa. To się mieści w tych słowach: życzę ci wszystkiego najlepszego. Czyli nie uciekajmy i nie czekajmy, aż ktoś nam złoży życzenia, tylko my też się włączmy aktywnie do składania życzeń. Kolejne, kolejne dobre zachowanie, co świadczy o nim?
To, jak się zachowujemy przy stole. I to nie tylko wigilijnym i świątecznym, w ogóle jak się zachowujemy. Tutaj nie było mowy o tym, jak zachowuje się dziecko, gdy siedzą przy nim, przy tym stole dorośli i gdy dorośli rozmawiają. Kochani, jeżeli jesteśmy dobrze wychowani, nie przerywamy dorosłym w czasie ich rozmów. Nie wtrącamy się co chwilę, nie mówimy, a bo ja teraz muszę coś powiedzieć, albo proszę mnie posłuchać, bo teraz ja mówię. Yy, wszyscy są wtedy nieważni, tylko ja jestem najważniejszy czy najważniejsza. Yy, teraz ja wam powiem wierszyk i próbujemy na siebie ze wszystkich sił zwrócić uwagę. To nie świadczy o dobrym wychowaniu. Jeżeli siedzimy przy stole, rozmawiają dorośli, dziecko słucha yy, uważnie, pilnie, a gdy ktoś poprosi, a może teraz ty nam coś opowiesz, a może powiesz wierszyk, a może zaśpiewasz piosenkę, wtedy jest czas dla ciebie. To świadczy o dobrym wychowaniu. To kolejna, kolejna taka zasada. I ta zasada prezentów. Obdarowywanie, wręczanie i otrzymywanie prezentów. Bez grymasów, bez fochów, bez niezadowolenia. Z pięknym słowem dziękuję, z uśmiechem na buzi. To jest zasada, która świadczy o dobrym wychowaniu. Dziecko, które stosuje się do tych zasad, na pewno będzie świetną wizytówką swoich rodziców, a rodzice nie będą musieli się za nie wstydzić, będą dumni z takiego dziecka. Ja wam życzę, żeby wasi rodzice zawsze byli z was dumni i jestem pewna, że tak właśnie jest. Kochani, oprócz informacji o dobrym wychowaniu mamy dzisiaj ćwiczenia ortograficzne. Dzisiaj w roli głównej U zamknięte, ale to U zamknięte nieco łatwiejsze, ponieważ wymienia się na O, czyli potrafimy wyjaśnić pisownię niektórych wyrazów z U zamkniętym. I teraz popatrzmy sobie, jakie mamy tutaj przykłady. U zamknięte wymienne na O. Mamy tak, stół, ktoś się zastanawia, jak napisać ten wyraz, ale gdy powie jeden stół, ale dwa stoły, U wymieniło się na O. I już nie mamy wątpliwości, że to będzie U zamknięte. Kolejny przykład, nóż i noże. Jeden nóż, popatrzcie, dwie trudności ortograficzne za jednym zamachem. U zamknięte i ży, które wyraźnie w słowie nóż na końcu słyszymy jako szy. No właśnie, ale popatrzcie, noże, a nie nosze. Nosze to już wiemy, co to jest, prawda? Nosze możemy zobaczyć w szpitalu. Natomiast to są noże służące do krojenia, w czasie posiłku ich używamy.
Kolejny wyraz pokój, bo pokoje. Jeden pokój, dwa pokoje. U wymieniło się na O. No i jeszcze strój, chociażby taki mikołajowy. Jeden strój, który wisi i się suszy. Ciekawe, gdzie ten Mikołaj chodził, że taki strój zmoczony, pewnie deszcz go zastał gdzieś po drodze. Strój, bo stroje. Potrafimy sobie wyjaśnić pisownię y, tego wyrazu. Czyli, kochani, to są te, y, to są te wyrazy z U zamkniętym łatwiejsze. Jeżeli zapamiętacie zasady, na pewno nie będziecie mieli kłopotów z ortografią. Przejdźmy teraz do ćwiczeń z języka polskiego oczywiście, na stronę osiemdziesiątą szóstą i zaczynamy z pierwszym ćwiczeniem. Ćwiczenie, które nie musiałabym w ogóle mówić, co mamy tutaj zrobić. Mamy rozsypanki wyrazowe i będziemy teraz układać z nich zdania. Na początek przypomnijmy sobie, jak wygląda zdanie. Żeby można było mówić o zdaniu, musi być na początku wielka litera, to już o tym wiemy. W pierwszej rozsypance mamy wyraz używa, który rozpoczyna nasze zdanie. Dalej musimy mieć y, czasownik. Akurat wyraz używa jest czasownikiem, czyli czynnością. I teraz y, co dalej? Używa czego? Zwrotów jakich? Grzecznościowych, czyli mamy zdanie zakończone. I teraz słuchajcie, bo to jest, to jest, to są zdania w ogóle, które dotyczą kulturalnego człowieka. Jak zachowuje się kulturalny człowiek? Możemy sobie takie pytanie zadać, a my w formie zdań będziemy na, te, na to pytanie odpowiadać. Czyli jak zachowuje się kulturalny człowiek? Używa zwrotów grzecznościowych. Nie zapomnijcie o kropce na końcu, bo jest to zdanie oznajmujące. Jak jeszcze zachowuje się kulturalny człowiek? Jest uśmiechnięty i życzliwy. Takie kolejne zdanie. No właśnie, bardzo ważna informacja. Uśmiech i życzliwość. Niezwykle ważne cechy, które powinien posiadać człowiek, człowiek kulturalny. Uśmiechnięty, ale taki niezłośliwie uśmiechnięty, szczery uśmiech, szczerze uśmiechający się do drugiego człowieka. I życzliwość, czyli dobrze życzę kolejnym osobom, które spotykam na swojej drodze życia, bo przecież my tych osób spotykamy całe mnóstwo. I znowu kropeczka na końcu naszego zdania. Jak zachowuje się kulturalny człowiek? Kulturalny człowiek, powiedzielibyśmy, nie mówi z pełnymi ustami.
No właśnie. Słuchajcie, to jest problem, który nieraz widzimy i spotykamy nie tylko przy stole w domu, ale również na przykład w stołówce szkolnej. Nieraz widzimy dzieci, które siedzą przy obiedzie i zamiast jeść to mówią, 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 jedzą w międzyczasie, krztuszą się, bo coś im wpadnie nie tam, gdzie trzeba i zdarzają się takie różne sytuacje. Kochani, kiedy się je, należy milczeć. Po prostu buzi nie otwieramy, otwieramy ją tylko do jedzenia, czyli nie mówi z pełnymi ustami taki człowiek kulturalny. No i ostatnie zdanie, właściwie byśmy powiedzieli, czego nie robi człowiek kulturalny, nie dokucza innym. Oczywiście jak najbardziej. I teraz słuchajcie, widzimy, widzimy, że nasze zdania zostały zakończone, ale my sobie jeszcze zrobimy coś dodatkowo. Podkreślimy w tych zdaniach czasowniki, czyli czynności. Tylko czynności. I teraz tak, w zdaniu pierwszym czynnością jest używa. Oczywiście czego używa, musimy później dopowiedzieć, zwrotów grzecznościowych, ale my mamy czasownik używa. W drugim zdaniu mamy jest. To jest taki niepełny czasownik, bo powinniśmy powiedzieć jest uśmiechnięty, jest życzliwy. To jest takie wtedy dopełnienie do tego czasownika, ale samym króciutkim czasownikiem jest wyraz jest. Kolejny wyraz to będzie mówi, ale my damy z przeczeniem nie. Nie mówi, czyli czego nie robi kulturalny człowiek. I kolejne zdanie dokucza, ale my damy przeczenie nie, czyli nie dokucza. I mamy tutaj zapisane, podkreślone czasowniki. Tego w poleceniu nie było, ale my sobie dodatkowo jeszcze robimy różne rzeczy. Kochani, yy, oczywiście jeżeli pracujemy za szybko, zawsze możecie zwolnić poprzez zatrzymanie lekcji i powrót do niej kolejny raz. A teraz wykreślanka. Co mamy zrobić? Przeczytam polecenie. W każdym rzędzie skreśl co drugą literę i przeczytaj wyrazy. Ułóż z nimi zdania i zapisz je w zeszycie. I tak jak, kochani, będziemy robili pierwszą część naszego zadania, a potem samodzielnie zrobicie sobie w domu w zeszycie część drugą. My możemy się pobawić w układanie zdań, ale nie będziemy ich zapisywać. Ale na razie nie wiemy, z czym będą te zdania. W takim razie wykreślamy co drugą literę. I wykreślamy kolejną. I jeszcze jedna. I jaki wyraz nam wyszedł? Wyszedł nam wyraz dziękuję. Magiczne słowo dziękuję. Za chwilę do tego słowa wrócimy i spróbujemy ułożyć z nim zdanie. Nie będziemy go pisać, ale ustnie ułożymy. I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, czyli układamy, wykreślamy literki.
I zobaczymy, co tym razem uda nam się stworzyć. Tym razem udało nam się stworzyć wyraz przepraszam. Kolejne magiczne słowo. Czyli już mamy dziękuję, przepraszam, no i jeszcze jedno. Proszę. Dziękuję, przepraszam, proszę. Te słowa to są słowa magiczne. Ja proponuję, stwórzmy teraz z nich jedno zdanie. Słowa dziękuję, przepraszam i proszę to magiczne klucze, które otwierają ludzkie serca. Przejdziemy teraz, kochani, do kolejnego, do kolejnego ćwiczenia, a kolejnym ćwiczeniem jest krzyżówka. Krzyżówka ortograficzna, dlatego że podpowiem Wam tylko, do tej krzyżówki będziemy wpisywać wyrazy z, chyba z u zamkniętym, tak mi się wydaje. W takim razie rozpoczynamy. Uzupełnij diagram. Czytamy pierwsze hasło. Duży, pełen prezentów. Co to takiego? Mogę Wam podpowiedzieć, że Mikołaj wiedziałby, o co chodzi. Tak, pod jedynką kryje się wyraz wór. U zamknięte wór, bo, wory. U wymienia się na o, czyli mamy U wymienne, U zamknięte oczywiście wymienne. Pod dwójką czerwony u bociana. Wiemy, co bocian ma? Bocian ma czerwony dziób, czyli piszemy i znowu mamy, znowu mamy pewnie U zamknięte, ale musimy tam dojechać. Jeden dziób, a dwa dzioby, czyli mamy dziób. Kolejny pod trójeczką mały pierożek, duży pieróg. I znowu mamy U zamknięte. Wpisujemy. Wy sobie możecie pauzę robić, jak potrzebujecie. Pieróg, bo pierożek albo pierogi. Pod czwóreczką ulubione małe co nieco Kubusia Puchatka. Kto czytał lekturę, ten wie, że Kubuś Puchatek uwielbiał miód. A więc zapisujemy miód i kolejny wyraz. Czy da się go wytłumaczyć, dlaczego piszemy u zamknięte? Oczywiście, że tak, bo miód, bo miody albo miodek. Kubuś nieraz tak mówił, że uwielbia miodek. Pod piątką wielki stół, a mały stolik. Tutaj sytuacja odwrotna, bo stół już mamy w naszych hasłach, a my mamy wpisać wyjaśnienie, dlaczego u zamknięte, czyli stolik. Jeszcze zostały nam dwa hasła. Koniec dnia. Koniec dnia to wieczór. I znowu wieczór. Na pewno zapiszemy przez u zamknięte wieczór, bo wieczory.
Super. I ostatnie hasło. Duża droga, mała dróżka. Uwaga, w tym wyrazie dróżka nie tylko U zamknięta, ale że z kropką się pojawia, mimo że słyszymy wyraźnie szy. Mała droga, y, duża droga, mała dróżka. Świetnie. Z góry na dół, czyli w pionowej kolumnie odczytamy hasło. Hasłem jest Wigilia. I teraz uwaga, wpisujemy wyraz Wigilia wielką literą w rozwiązaniu, w uzupełnieniu naszego zdania. I powstanie nam zdanie. Wigilia jest wyjątkową wieczerzą w roku. To prawda, jest ona wyjątkowa. Kochani, na zakończenie, dzisiaj takie dosyć krótkie te nasze ćwiczenia, mamy uzupełnić liczbę pojedynczą, liczbę mnogą. Liczba pojedyncza właściwie już jest, my mamy liczbę mnogą uzupełnić wyrazów. Dzięki temu zrozumiemy i dowiemy się, dlaczego tutaj w tych wyrazach pojawiło się u zamknięte. Było zresztą dzisiaj już w podręczniku, te wyrazy też już były. Czyli tak, liczba pojedyncza jeden strój, liczba mnoga to na przykład dwa stroje, czyli wpisujemy stroje. U wymieniło się na O. Jeden nóż w liczbie pojedynczej, a w liczbie mnogiej trzy noże. Na przykład trzy albo dwa albo cztery. Jeden pokój, dwa pokoje. Super. I słuchajcie, znowu mamy część, którą możecie sobie zrobić w zeszycie, żeby napisać pięć par wyrazów, w których U zamknięte wymienia się na O. Przy takiej okazji zachęcam Was do skorzystania ze słowników ortograficznych. Są to bezcenne skarbnice, które kryją w sobie mnóstwo takich wyrazów z U zamkniętym. A więc, kochani, tutaj te wyrazy na pewno sobie poradzicie i znajdziecie ich ogromną liczbę. Nie wiem, czy słyszycie, ale za moimi plecami, za moimi plecami, za moimi plecami słychać Lunę, która chrapie. Więc jeżeli usłyszeliście takie dziwne odgłosy, to nie ja, bo zresztą słychać, że ja cały czas mówię, to Luna, która <laughs> śpi za moimi plecami, po prostu tak zasnęła mocno, że nawet przystawiony mikrofon do pyszczka nie spowodował, że się obudziła. Myślę, że to już znak, że musimy się na dzisiaj pożegnać, bo Luna już śpi, więc pora chyba szykować się do spania. Kochani, życzę Wam miłego wieczoru. Yy, usiądźcie może już przy choince, jeżeli macie. I spotykamy się na kolejnej lekcji. Trzymajcie się, cześć!